No i siemanderko, kuchnię będę robił z starej gaśnicy. Taką bardziej turystyczną, aniżeli domową, na okres letni. Także to będzie palenisko. Te pająki na razie mieszkają. <laughs> To będzie palenisko, a to ta gaśnica będzie yy, podajnikiem oleju przepracowanego. Także co? Obcinam wszystko, bo to jest wysokie trochę. Obetnę tu, obetnę tu i wtedy składamy wszystko do gromadki. Trochę profili zamkniętych i będzie, myślę, że fajna kuchenka. Także co? Tnę to wszystko. Przygotowujemy do montażu. No i proszę bardzo, gaśnice przycięte. Trzeba tylko je ładnie pozaślepiać. Tutaj dziureczki pozaślepiam. Tutaj tą dziurę tak samo zaślepię. Oszlifuję. No i tak w takiej konfiguracji jak teraz to stoi, tak to będzie stało już jak będzie gotowe. Oczywiście do tego jeszcze ramka dookoła zrobiona w profilu takiego czterdzieści pięć na dwadzieścia zamkniętego. No i co? Jedziemy dalej z koksem. Zaślepiam otwory, które są niepotrzebne. Tutaj tak samo muszę zaślepić, bo to musi być zbiornik na olej. Tutaj muszę to zaślepić też, żeby tutaj założyć yy, kolanko, wspawać. Także co? Nie przeciągam, szlifuję, zaślepiam, przygotowywuję. No i proszę bardzo, delikatne postępy prac nastąpiły. Dziura zaślepiona. To nie przeszkadza, bo tu będzie wspawane kolano. No i tutaj zbiornik podawczy do oleju też. Tutaj ta dziura zaślepiona. Tutaj wspawany króciec nyplowy. Teraz dotnę kawał blachy tu, zaślepię, no bo jakby nie patrzeć, będzie to zbiornik na paliwo. Także co, teraz tutaj wspawuję kolanko. No i tutaj zaślepiam. No i proszę bardzo, butla podawcza od spodu zaślepiona ładnie, wyszlifowana. Teraz jeszcze mufkę spawać, żeby ten olej mógł sobie gdzieś tam wypływać. Także co, wstawiamy mufkę, taką malutką, półcalową, o ten deseń. A później do tego taki fajny, malutki mam kranik. O, także będzie idealnie to wszystko się komponowało. Także co, spawamy mufę.
No i tak, ten już zbiorniczek jest gotowy, aby go tylko ładnie poczyścić i będzie już nadawał się do montażu. A teraz w tej chwili robimy palenisko. Wywierciłem tutaj otwór już w dnie tej nasz, tego naszego paleniska, tak, o. I teraz, no i tak, ta rurka, która będzie siedziała w środku tutaj, o, będzie wkręcona w gwint. Tak. Musi być zaślepiona z tej strony. Mam tu takiego koreczka idealnego. Pospawam to. No i muszą być nawiercone otwory. Tutaj musi być troszeczkę wyżej otwór, żeby olej zbierający się nie leciał się, nie leciał do y, przewodu, który będzie tłoczone powietrze, bo tędy będzie od spodu wpadało powietrze z wentylatora i będzie nam rozdmuchiwało ogień. A co zarazem idzie, będzie nam podtrzymywało palenie się oleju przepracowanego, bo jak wiadomo, tlen jako taki się nie pali, tylko podtrzymuje palenie. Także co? Spawam to, wiercę i zaraz pokażę, co to wyszło. No i tak, zaślepiamy rurkę od góry. Tak, rurka zaślepiona. Teraz tylko wywiercę otwory dookoła, żeby powietrze nasycało ogień. No i tak, dysza nadmuchowa powietrza podtrzymywującego palenie się oleju opałowego albo przepracowanego zrobiona. Widać, że ona tak troszeczkę pod takim delikatnym kątem. Tak o, tak o, takim. Przewiercone są, żeby zawirowania może były, kurwa, nie wiem, to takie moje <laughs> własne fanaberie. No i co? Teraz to wkręcę sobie tutaj w środek ładnie. O, i wezmę to, obspawam i będzie element gotowy już do, do montażu, do całości. A żeby była kuchnia turystyczna albo kuchnia letnia, opalana olejem przepracowanym. No i proszę bardzo, wspawany króciec, tak żeby tam olej się nie przedostawał do komory dostarczającej tlen do podtrzymywania palenia. <laughs> Także co, teraz robię całą resztę i będziemy finiszować prawie że.
No i tak, dolot powietrza zrobiony na dole, <laughs> profesjonalnie, czyli akurat zwykły kawałek profilu zamkniętego, takiego pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć i to w zupełności będzie wystarczające. No i oczywiście do tego mam jeszcze wentylatorek, taki malutki, który będzie tłoczył powietrze do środka. Będzie regulacja obrotów. Tutaj będzie jeszcze oczywiście wycięty otworek na dostarczanie oleju. Tu będzie olej, tu będzie wentylatorek. O, i w ten sposób to będzie wszystko zmontowane. I miejmy nadzieję, że to będzie działało jeszcze. <laughs> Także co? Składam teraz to do gromadki i miejmy nadzieję, że uruchomię to i będzie to działało. Także tak to będzie wyglądało. No i dobra, i co? Składam do gromady i zaraz testy. No i proszę bardzo, od razu do konstrukcji, tu gdzie będzie szło powietrze od wentylatora, o, jest dospawany kawałeczek fundamentu, na którym będzie stał podajnik od oleju. I teraz tylko co jeszcze? No teraz tylko jeszcze muszę zrobić tak. Tutaj połączyć, znaczy wkręcić kranik, o, tutaj do tego miejsca. Zaraz pokażę kranik. Także o. Także o. Kranik, tutaj delikatny taki lejeczek, no i tutaj z boku wywiercono, wywiercono otworek, żeby można było dostarczyć ten olej do komory spalania, czyli tu. I tutaj co jeszcze? Podstawki dookoła. Yy, dookoła obrobić jeszcze ładnie blaszką yy, tutaj ten cały wentylatorek, żeby był, jakieś nóżki dorobić i będzie wsio. Także nie opierdzielam się, zasuwam dalej. No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. <coughs> Oczywiście tu jeszcze będzie podpora pod y, garnek. No i ja oczywiście będą jeszcze nóżki do tego, żeby to wszystko ładnie, stabilnie stało. No i miejmy nadzieję, że to będzie zdawało egzamin. Także tak to wygląda teraz. No a zaraz będzie wyglądało w wersji ostatecznej. No i tak. Jakby ktoś nie wiedział, jakby to miało wyglądać, to wyglądać to będzie w ten sposób. Także tutaj są te nóżki całe, o, jedna, druga. Tam jest na dole wentylator, będzie. Tutaj będzie skapywał olej do podajnika. Ten podajnik jest o, tam na dole. No i tutaj tak samo nóżki. Wszystko jest uniesione delikatnie w powietrze, około jednego centymetra. Jak widać, o, jest prześwit. I cóż, czyszczę to, dorabiam jeszcze korek, dorabiam jeszcze tutaj mocowanie wentylatora i będzie praktycznie rzecz biorąc wszystko zrobione.
No i tak, cała kuchnia zrobiona. <laughs> Miejmy nadzieję, że to będzie działało. Także tutaj w korku jeszcze oczywiście jest otworek, o, tak żeby można było sobie kura tam na dole, żeby mi się nie zawieszał olej, a który będzie sobie leciał tutaj do zlewni, a później tam do środeczka. Ok. <clears throat> Wentylatorek na miejscu. Także kuchnia wyszła. Myślę, że nawet bardzo ładnie. No i będzie na pewno działała, bez dwóch zdań. Zaworek działa. Można go sobie odkręcić, zakręcić. O. Także wkrótce będą testy i pierwsze gotowania. Także jeżeli się podobał filmik z mojej konstrukcji takiej kuchni letniej, ewentualnie jakiejś biwakowej, chociaż z prądem by był problem, chociaż nie, właściwie tutaj jest ten wentylator na dwanaście woltów, także nie byłoby żadnego problemu. Także biwakowa kuchnia gotowa na przepracowany olej. Jak nie ma paliwa, to można zawsze spuścić troszeczkę z silnika, wlać tu i gotować obiady. Także jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę i siemandero. Do następnego razu.